28 lipca odbędą się wybory do izb rolniczych. Portal Gmina Dygowo gości dzisiaj przewodniczącego Zachodniopomorskiej Izby Rolników Powiatu Kołobrzeskiego, pana Lecha Bany.
Może inaczej, przewodniczący Rady Powiatowej w Kołobrzegu, a wiceprezes Zachodniopomorskiej Izby Rolniczej.
Otóż to, teraz wszystko już jest prawidłowo. Panie przewodniczący, może tak na początek. Na terenie gminy mieszka jednak sporo, oprócz rolników, którzy dokładnie znają temat, no, mieszkańcom izba rolnicza, izby rolnicze, no nie jest to temat, że tak powiem, znany. Proszę powiedzieć, co to jest za instytucja, jakie są jej ustawowe, statutowe cele działania?
Izba Rolnicza została powołana ustawą w 1985 roku, 95 roku, przepraszam, jeśli chodzi o jako samorząd rolniczy. Ma celem jakby powołania samorządu rolniczego w formie ustawowej, który rzeczywiście będzie uznawany przez wszystkie samorządy, również i rząd, jako partner do pomocy w rozwiązywaniu problemów, które dotyczą naszego rolnictwa, ale również w sensie również i legislacji, bo jednym z zadań na przykład jest dla nas opiniowanie wszystkich projektów ustaw, rozporządzeń czy innych zarządzeń, które są wydawane przez instytucje okołorolnicze. Także myślę, że zakres naprawdę działalności Izby Rolniczej jako samorządu rolniczego jest dość szeroki, bo od właśnie tworzenia, opiniowania do organizowania również życia wśród środowisk wiejskich, ale wśród również innych organizacji, bo trzeba powiedzieć, że Izba Rolnicza w ramach oczywiście swojego ustawowego obowiązku skupia wszystkich rolników, czyli podatników podatku rolnego, którzy płacą podatek rolny. I to jest też tak, że osoby, które są zrzeszone w innych związkach, w innych, że tak powiem, stowarzyszeniach, czy osób prawnych, czy osób fizycznych, również są członkami Izby Rolniczej. Stąd mamy dość naprawdę jako samorząd rolniczy dużą reprezentację w sensie rolników i problemów również, które ich dotyczą, też jest sporo, żeby, powiem, podołać tym wszystkim wyzwaniom.
Wspomniał Pan właśnie O problemach, bo no jak rozumiem, no właśnie głównym zadaniem Izby jest właśnie rozwiązywanie przede wszystkim problemów na danym terenie. No z racji tego, że najbardziej interesuje nas gmina Dygowo, proszę powiedzieć, z jakimi problemami na terenie gminy Dygowo, jakie największe problemy właśnie mają rolnicy na terenie gminy Dygowo?
Gmina Dygowo niczym się nie różni od pozostałych gmin w województwie, bo rzeczywiście po tych wszystkich transformacjach, które, że tak powiem, w ostatnich latach od 1989 roku przeszliśmy i również jako Izba w związku z tym, że nam jako rolnikom najbardziej jest potrzebna ziemia, no to był rzeczywiście główny temat, który przynajmniej w ostatnich 8 latach, jak jestem wiceprezesem, no, zajmowaliśmy się, bo rzeczywiście był wielka szansa na to, żeby odzyskać trochę gruntów od spółek z kapitałem zagranicznym, co, że tak powiem, 8 lat temu nie było tak bardzo oczywiste i niewielu wierzyło w to, że to się może udać.
Wejdę może tak w słowo, w przypadku właśnie gminy Dygowo mówimy o Agra Kaszubskie.
No tak, no w przypadku jeśli chodzi o gminę Dygowo, to rzeczywiście Agra Kaszubskie, które mają największą zasób w tej chwili gruntów, które będą wracać do zasobu, ale zanim te grunty rzeczywiście były możliwe do wrócenia, to trzeba przypomnieć, że w 2011 roku, kiedy poprzez oczywiście interwencję i żądania Izby Rolniczej, czyli samorządu rolniczego, minister Sawicki stworzył taką ustawę, gdzie dał spółkom możliwość, jeżeli wyłączą 500 hektarów ze swoich gruntów, oczywiście jeżeli to były większe areały, wtedy mogli sobie pozostałe te 500 zostawić, przepraszam, nawet 30%, to tak było ujęte. I spółki, które wyraziły na to zgodę, wtedy wyłączały 30% na potrzeby rolników, a do 500 hektarów mogły w tym czasie sobie wykupić. Ale większość, że tak powiem, i również spółek z kapitałem zagranicznym czuli się tak mocni, że nie wierzyli w to, że możemy wyegzekwować taki zapis ustawowy. A oni mieli pół roku na to, żeby się zdeklarować. No i wszystkie spółki, załóżmy, również najwięcej to jest rzeczywiście w Zachodniopomorskim i również i w Dygowie, wspomniane Egra Kaszubskie, nie wyłączyły tych 30%, no a z zapisu ustawy wynika, że jeżeli ktoś nie wyłączy tych 30%, całość wraca do zasobu po skończonej umowie dzierżawy. No i stąd taka znowu stworzyła się możliwość powiększenia czy włączenia gruntów do zasobu, właśnie między innymi jeśli chodzi o Agra Kaszubskie ponad 900 hektarów, bo nie skorzystali z tego prawa wyłączenia 30% i w tej chwili całość wraca do zasobu.
No problemem rzeczywiście jest ogromnym, tak jak i w przypadku Agrów Kaszubskich, ale również innych spółek, że no to nasze prawo jeszcze nie jest na tyle doskonałe, że mimo że skończyła im się umowa, nie wyłączali tych gruntów, bo pięciokrotny czynsz, który również na wniosek Izby był, że tak powiem, w formie ustawy wprowadzony, czasami przy niskim czynszu opłacało im się ten pięciokrotny czynsz płacić i dalej uprawiać. No i stąd ten proces prawie trzyletni odbioru tych gruntów do zasobu. No mam nadzieję, że już teraz to się wszystko udaje.
Ziemia jest w zasobach, a ile trafiło już w postaci poprzez przetargi do rolników?
Myśmy jako właśnie samorząd rolniczy, jako Rada Powiatowa, bo to tak działamy, że to Rada Powiatowa wnioskuje i opiniuje na terenie powiatu danego te propozycje rozwiązań podziału, restrukturyzacji danej nieruchomości. Z wnioskiem występujemy do zarządu i zarząd Izby wysyła taką opinię podpartą opinią Rady Powiatowej do dyrektora KOWR-u i jeżeli jest jakaś tam zbieżność i ustalenia, to wtedy idzie to wszystko do ogłaszania, wykaz do przetargu i w ten sposób się odbywa, jeszcze oczywiście jeszcze w ramach formy przetargowej, ale w tej chwili u nas w Zachodniopomorskim jest najbardziej ta forma przetargów ofertowego, gdzie mamy możliwość rzeczywiście jak najwięcej rolników zwiększyć te powierzchnie. W tej chwili z tych 900, ponad 920 chyba 3 hektary, jeśli chodzi o agra kaszubskie, w tej chwili większość przetargów już została rozstrzygnięta, czy w tej chwili jeszcze się tam toczą ostateczne rozstrzygnięcia, poza dwoma ośrodkami, przy których zostało prawie po 100 hektarów, jeśli chodzi o Wościbórz i chyba Mołtowo, tak?
Kłopotowo Wościbórz, tak.
Kłopotowo, tak, bo to jest tak, tak, to jest Mołtowo, ale to jest Kłopotowo jako Kłopotowo.
Jasne.
Czyli te dwa ośrodki i w tej chwili również myśmy oczywiście jako Izba, również na wniosek rolników gminy Dygowo złożyliśmy wniosek o to, żeby również te dwa ośrodki zostały rozdysponowane w przetargu ofertowym na dzierżawę, ale w tej chwili rzeczywiście jest problem, no i jutro mamy spotkanie z dyrektorem KOWR-u, bo oczywiście KOWR no, poszukuje pewnie tych również pieniędzy, no chcą te dwa ośrodki sprzedać, ale no, taka jest nasza opinia i zdanie, że jeżeli te dwa ośrodki będziemy chcieli sprzedać, to nasi rolnicy tego nie kupią, bo to jest sama wycena gruntów 100 hektarów plus zabudowania to jest ponad 5 milionów złotych. To żaden rolnik, którym jest mieszkańcem gminy Dygowo czy gminy ościennej, bo takie są osoby uprawnione do startu w przetargu, nie będą w stanie wyłożyć takich pieniędzy. Nawet gdyby to rozłożyć na raty, to będzie problem niezwykły.
Czyli można powiedzieć, że właśnie to wasze działanie w przypadku akurat pozostałych tych 2 razy po 100 hektarów to jest no, jak gdyby tam ten cel wasz statut, ta obrona interesów, tak?
No właśnie, no i dlatego mówię, jeżeli wcześniej, kiedy wyłączaliśmy, dzieliliśmy na działki i rzeczywiście po 15, 20, 25 hektarów takie areały, rolnicy, że tak powiem, w tych przetargach uczestniczyli. I tak jak ja rozmawiałem również z delegatem Wojtkiem Galkiem czy Jankiem Dobrołowiczem, bo to oni reprezentują gminę Dygowo, większość tych działek naprawdę wzięli nasi miejscowi rolnicy. Tam zdarza się, są pojedyncze przypadki gdzieś tam, gdzie no, możemy to potraktować jako osoby no, podstawione, bo niekoniecznie same tą działalność prowadzą. Ale to jest jakby dalsza część jeszcze rzeczywiście tej pracy, również i współpracy z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, Izby Rolniczej i również rolników, żeby wyeliminować takie osoby, które nie uprawiają, a ewentualnie startują do przetargów. No i stąd to właśnie mówię, ta troszkę taka niezgoda, jeśli chodzi o te różnice stanowisk dotyczące Izby Rolniczej i rolników miejscowych z Dygowa na temat zagospodarowania tych dwóch ośrodków. Jutro odbywa się spotkanie z dyrektorem KOWR-u w Gorawinie i również będziemy chcieli jutro to wyeksponować, to nasze stanowisko i żeby jednak w tej formie ta dzierżawa właściwie tych dwóch ośrodków się odbyła. Bo w tej chwili, no nie wiem na ile jest to prawda, ale słyszeliśmy, że minister ponoć wyraził zgodę na sprzedaż. No i jeżeli dalej to dyrektor KOWR-u podtrzyma, no to będzie rzeczywiście no ta no, niewłaściwa forma rozdysponowania, bo to na pewno nasi rolnicy tego nie wezmą.
Minister wyraził zgodę, ale w tej chwili czy w gestii dyrektora koszalińskiego tutaj KOWR-u jest jakaś moc, żeby właśnie stało się tak, jak wszyscy by chcieli?
No tak, myśmy również i w ramach znowu swoich kompetencji jako Izba Rolnicza i również kiedy działamy poprzez Krajową Radę Izb Rolniczych, tam właśnie na szczeblu krajowym, kiedy rozmawiamy, to zawsze chcieliśmy, żeby te dyrektorzy tych ośrodków, oddziałów terenowych mieli rzeczywiście tą pełnię władzy dysponowania tym zasobem, który mają. A niestety no, w tej chwili, tak jak no, często tak rozmawiamy z dyrektorem, tak jak w niektórych przypadkach dyrektor nie wyraża, bo rozumie tu potrzebę rolników i na chęć powiększenia gospodarstw, ale powyżej 50 hektarów jakby działki gospodarstwa czy nieruchomości, no opinię czy decyzję podejmuje Warszawa. Jeżeli oni podejmują inną decyzję niż oddział terenowy, tu jest problem. No i zwracaliśmy już na to uwagę poprzez Krajową Radę Izb Rolniczych, że no, jeżeli są powołani ci dyrektorzy w tych oddziałach terenowych, to niech naprawdę mają tą władzę i dysponują według potrzeb tu lokalnych, a nie przez inne pośrednictwo wydawane są inne decyzje niż oczekiwana tutaj w oddziale.
Ale w tym konkretnym przypadku, czyli w zasadzie wszystko może się sprowadzić do tego, że się spotkacie, wymienicie tylko, będzie rzeczywiście tylko opinia, a decyzja jest w dalszym ciągu.
To znaczy na pewno tak, bo no, samorząd rolniczy rzeczywiście no, ciągle na razie nie, no jeszcze oczekujemy również zmiany ustawy, żebyśmy mieli tą moc sprawczą jako Izba Rolnicza, że bez pozytywnej opinii Izby Rolniczej nie powinno dokonać się nic innego. Ale niestety póki co ta tylko opinia Izby Rolniczej może być uwzględniona przez dyrektora czy albo dyrektora generalnego w Warszawie, albo nie. No i to jest ta słabość jeszcze tej ustawy o samorządzie rolniczym, która rzeczywiście niekoniecznie mamy moc sprawczą, a rolnicy oczekują od samorządu rolniczego, że rzeczywiście to, co ustalimy, to, co wypracujemy, to będzie rzeczywiście tak się działo.
Jasne, zostawimy na razie może ten temat. Wróćmy do wyborów. Proszę powiedzieć, jakie jest zainteresowanie rolników wyborami? Czy, no może tak powiedzmy nawet na szczeblu powiatu, czy jest dużo chętnych, czy są kandydaci w ogóle do izb reprezentujący poszczególne gminy?
Na ten, bo to musimy wiedzieć, że płatnicy podatku rolnego, którzy mają powyżej hektara użytków rolnych lub hektara fizycznego, są uprawnieni do głosowania, brania udziału i również startowania jako potencjalni kandydaci do gminy, jako przedstawiciel do powiatu. Powiem tak, że zwłaszcza ostatnie lata, kiedy mieliśmy trudne w rolnictwie, to rzeczywiście kiedy trzeba było pomagać, szacować, również rozwiązywać wiele innych problemów, wnioskować, to rzeczywiście ta rola izby tu bardzo była widoczna na terenach wiejskich i myślę, że wszyscy ci, którzy są, to wiedzą, co to jest Izba Rolnicza, jakie role pełni. Z tym, że no nie zawsze jest tak, że jesteśmy w stanie tymi rozwiązaniami czy propozycjami, które wypracowujemy, no wszystkim, że tak powiem, się nie dogodzi. I niestety to tak jest, że no czasami jest tak, że również wśród rolników mamy swoich oponentów. Jeśli chodzi o tą chęć zaangażowania się w pracę na rzecz innych rolników, bo to tak trzeba powiedzieć, trzeba zostawić czasami swoje gospodarstwo, swój czas wolny, rodzinę, no i trzeba pojechać, bo jest tam potrzeba taka. I ze względu na rzeczywiście ogrom pracy, którą trzeba wykonywać, a zresztą przez ostatnie przynajmniej 2 lata widzieli, bo to trzeba jechać i w pola, i pojechać i na interwencję, i gdziekolwiek jaka jest tylko sytuacja trudna, to izby rolnicze idą. Również szacowanie strat związanych ze szkodami łowieckimi. To naprawdę jest ogrom pracy, który trzeba wykonać, jeżeli ktoś naprawdę chce sumiennie wykonywać te obowiązki i angażować się na rzecz. I stąd pewnie z tych wielu, wielu tych obowiązków, że tak powiem, no, to zainteresowanie może czasami jest mniejsze. Ale myślę, że to też jest z tego, że również w poprzednich wyborach jednych czy drugich, jeżeli były wybrane osoby, które się sprawdziły, tak jak na przykład w gminie Dygowo Wojtek Galek czy Janek Dobrołowicz, to są dobrzy rolnicy, zaangażowani. Jeżeli wyrazili chęć kandydowania, to inni uznali, że nie ma potrzeby, że tak powiem, wysuwania innych kandydatur, bo oni spełniają swoje zadanie. I myślę, że w bardzo wielu przypadkach podobnie tak jest, że jeżeli są dobrzy kandydaci, niektórzy oczywiście, czy rządzący, czy opozycja próbują jakby tam upolitycznić, ale to nie jest tak. Jeżeli jest dobry człowiek, to nie ma znaczenia, czy on należy do Solidarności, PiS-u, PSL-u czy innych ugrupowań. To jest dobry nasz reprezentant i na niego głosujemy.
Czyli w przypadku gminy Dygowo kandydaci, którzy de facto przechodzą już na tą szóstą kolejną kadencję, można powiedzieć, sprawdzili się.
No właśnie to pokazuje na przykład w gminie Dygowo, bo jeszcze jest gmina Kołobrzeg również, zgłoszonych dwóch kandydatów na dwa mandaty, czyli już jesteśmy właściwie po wyborach, czyli w tych gminach, gdzie jest zgłoszonych tyle kandydatów, ile mandatów, wybory się już nie odbędą. I gmina Dygowo, właśnie również Wojtek czy Janek sprawdzili się, tak myślę, że to tak w ten sposób jest, tak należy odbierać i nikt, że tak powiem, nie stanął w szranki, żeby spróbować swoich sił.
Należy odbierać.
Ale myślę, że Powiedzmy, my nawet zachęcamy zresztą i zachęcaliśmy do tej pory, bo jak im więcej osób się angażuje, to czasami, jak to my mówimy, że tej świeżej krwi trzeba czasami trochę wprowadzić, choćby dlatego, że tym oponentom, którzy czasami mówią, że Izba Rolnicza słabo działa, że nie widać tej działalności, niech przyjdą, zobaczą, jak to jest niełatwo, że tak powiem, sprostać wymaganiom wielu rolnikom, do tego uzgodnić to na szczeblu, że tak powiem, województwa, a jeszcze już uzgodnić to na szczeblu krajowym z wszystkimi województwami, gdzie te problemy, jeśli chodzi o rolnictwo, są naprawdę różne. To jest niezwykle trudne zadanie. Także chętnie zapraszam tych, którzy chcą tu pokazać tą inną stronę i że będą bardziej, że tak powiem, skuteczni w działaniu. Takich potrzebujemy ludzi.
I jeszcze na koniec proszę powiedzieć, jak się układa współpraca izb z urzędami gmin w powiecie, no a oczywiście przez pryzmat gminy Dygowo również patrząc. No.
Oczywiście, no to co wcześniej wspominałem, że my też tak naprawdę przez tą aktywną działalność dopiero w samorządach zaczynają wiedzieć i rozumieć to, co znaczy Izba Rolnicza, co to jest samorząd rolniczy, jacy są przedstawiciele. Bo nie zawsze w wielu gminach, że tak powiem, było to jakoś tak bardzo czytelne, widoczne. Mimo że ten podatek, który płacą gminy na rzecz Izby Rolniczej 2% odprowadzają, ale no, jeśli chodzi o takie postrzeganie, również poprzez to, żeby zaprosić na przykład przedstawiciela Izby Rolniczej na sesję gminy, żeby powiedział o problemach, czy nie wiem, nawet wystąpić z jakimś wnioskiem o opinię, no to tak jest widać, że jeszcze tu są duże pole do zmian i do tego lepszej tej współpracy. I myślę, że ta następna kadencja pewnie będzie temu też sprzyjać, żeby rzeczywiście to rozumienie potrzeb i również pracy i zadań, jakie ma Izba Rolnicza, również poprzez samorządy była bardziej widoczna.
Można by dodać, że zwłaszcza, że mówimy, tak jak w przypadku gminy Dygowo, typowo o gminie wiejskiej. Póki co.
Tak, no zresztą no poza gminą Kołobrzeg, ale gmina Kołobrzeg również jest gminą tak, duża i gmina wiejska.
Duże, no tak.
Może nawet powiem, że jest w samym miasto Kołobrzeg też ma jeden mandat, ale no z reguły nie udaje się zebrać tych wymaganych 50 głosów z uwagi na to, że tu są działkowcy, czy tak rolnicy, można powiedzieć, uprawnieni z całej Polski i nie jesteśmy w stanie zebrać 50 głosów poparcia dla takiego kandydata i że tak powiem, tak jak w poprzedniej kadencji nie było z miasta swojego przedstawiciela, tak i w tym roku chyba też to się nie uda. Ale tak, właśnie to jest to, że te gminy wszystkie, zwłaszcza powiatu kołobrzeskiego, to są gminy wiejskie.
gdzie rzeczywiście ten udział podatku rolnego również w tej działalności jest dość duży. W sensie on jest w ogóle za mały, ale to jest jakby główne źródło dochodów własnych, które można inwestować dopiero w gminie, bo większość to pieniędzy budżetu gminy to są pieniądze naznaczone, subwencje na określone zadania, a tylko z podatków gmina może gospodarzyć się w ramach swoich możliwości i potrzeb.
I jeszcze krótko, bo tak patrzę czasu, czas szybko leci. Proszę powiedzieć, tak żniwa, jesteśmy przeddzień żniw. Jak pan ocenia, jak będą wyglądały w tym roku?
No to jak mówię, do końca wszystkiego nie możemy przewidzieć. Ja powiem tak, że mając doświadczenia dwóch poprzednich lat, kiedy były najpierw wymoknięcia, ciągłe deszcze przez pół roku, rok poprzedni susza, bardzo duże straty wśród rolników i upraw, które zwłaszcza również i w naszym powiecie odnieśliśmy. Ten rok jakby troszkę łaskawiej, jeśli chodzi o nasz region, tu przebiega, mimo że również w naszym województwie są bardzo dużo powiatów i gmin, gdzie te straty są ogromne. Powiem tak, że w tej chwili jesteśmy w trakcie już też szacowania strat, gdzie u rolników, których rzeczywiście na tych słabszych glebach jest odczuwalna ta strata w związku z tą suszą. Ale mamy nadzieję, że te uprawy, które zwłaszcza oziminy przetrwały troszkę w lepszej kondycji, w jakiś sposób będą gwarantować. Oczywiście to nie jest 100% tego, co żeśmy zakładali, ale cieszymy się już z tego, cokolwiek jest, bo i trochę już deszcz popada, jeżeli jeszcze by przed samymi żniwami udało się troszkę słońca zebrać, żeby poprawić parametry zbioru, no to już byśmy się cieszyli, bo mówię, no nie jest łatwo, ale no musimy sobie z tym radzić i myślę, jeśli chodzi o nasz powiat, mam nadzieję, że to będzie lepszy rok jak poprzednie dwa.
Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję bardzo.